Prognoza pogody, Celestyna Grzebyta. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zgodnie z prognozami wczoraj pogoda się pogorszyła, do Polski napłynęło zimne powietrze i dzisiaj też przed nami zimny dzień, lokalnie z opadami śniegu. W pierwszej części dnia temperatura będzie niska, a w tej chwili jeszcze mamy wszędzie mróz i uważajmy na drogach. Na południowym wschodzie drogi mogą być śliskie, tutaj pojawiają się opady śniegu, a na termometrach bardzo niskie wartości, bo o 10 zobaczymy od zera na Suwalszczyźnie do 3 stopni na Dolnym Śląsku. Bliżej godzin południowych śnieg może też padać na Pomorzu i na Warmii, a poza tym sporo słońca, zachmurzenie małe, co najwyżej umiarkowane. Wiatr chwilami silniejszy, zwłaszcza nad morzem i wysoko w górach. Tam możliwe są porywy do 50, a wysoko w górach nawet do 90 km na godzinę. Ciśnienie jeszcze w tej chwili rośnie, 1009 hektopaskali na barometrach, a w ciągu dnia zacznie spadać. Po południu też spodziewamy się w wielu miejscach opadów śniegu. Padać raczej nie powinno gdzieniegdzie na Śląsku i częściowo też w Małopolsce oraz przy naszej zachodniej granicy. Poza tym zachmurzenie wszędzie już większe, z lokalnymi przejaśnieniami i przebłyskami słońca i będą się pojawiały opady śniegu. Zimno, bo od 3 do maksymalnie 7 stopni dzisiaj we Wrocławiu. Ciśnienie po południu wyniesie 1008 hektopaskali. Jutro jeszcze też ma być zimno, a ocieplenia spodziewamy się wraz z początkiem kwietnia, czyli od środy. Do zobaczenia.